Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Wiem, początek września, piękna jeszcze pogoda, jeszcze długie dni. Kto myśli o tym, co będziemy zbierali w marcu przyszłego roku z naszych grządek, z naszych szklarni, jakie warzywa będą trafiać na nasz stół, na nasze talerze. A teraz, a teraz warto się nad tym zastanowić. Ja dzisiaj będę wysiewał warzywa, które będę chciał zbierać wczesną wiosną przyszłego roku, będę wysiewać na rozsadę. Dlaczego na rozsadę, a nie wprost do gruntu? No, część warzyw jeszcze u mnie rośnie, jeszcze zajmuje grządkę. W szklarni pomidory w świetnej formie pięknie plonują. Na grządkach różnego rodzaju rzepy, sałaty, jeszcze cukinia, ogórki jeszcze <laughs> dają radę, kukurydza, resztki fasoli szparagowej, więc jeszcze sporo tych grządek jest zajętych, zarówno w szklarni, jak i na zewnątrz w gruncie. No ale przyjdzie październik, połowa października, koniec października i nagle te grządki staną się puste. I oczywiście wyściółkujemy je kompostem, wyściółkuję kompostem. Będzie można wysiać zielone nawozy jeszcze gdzieś tak do połowy października, ale, ale może by także posadzić warzywa, które przez zimę nie będą rosły, ale wiosną dadzą piękny plon. Zapraszam. W pierwszej kolejności myślę o warzywach liściowych, tych warzywach, które powinny przed zimą no, dobrze się zakorzenić, mieć dobry, zdrowy, silny system korzeniowy, mieć kilka listków, żeby dobrze przetrwać zimę. I w tych miesiącach o bardzo krótkim dniu, w listopadzie, w grudniu, styczniu, do połowy lutego, tak naprawdę nie będzie tam zbiorów. A jeśli już, to jakieś takie pojedyncze listki. Nie będzie, należy założyć, że nie będzie zbiorów. Ale w połowie lutego, kiedy zrobi się ten dłuższy dzień po walentynkach, kiedy nagle dnia zacznie szybko przybywać, no to zobaczycie, jak te rośliny zaczną szybko przerastać, jak się obudzą z tego zimowego letargu, jak zaczną puszczać liście. I już na początku marca, w połowie marca będą piękne zbiory. I te zbiory planuję, że będą gdzieś mniej więcej do połowy maja, końca maja, aż większość tych roślin nie pójdzie w pędy kwiatostanowe, nie, nie będzie chciało kwitnąć i wtedy te liście nie będą takie już smaczne. Ale co jest ważniejsze, zwolnią się miejsca pod warzywa ciepłolubne, pod pomidory, pod ogórki, pod cukinię, pod dynię, pod fasolę, którą będziemy przecież wysiewali dopiero pewnie do gruntu dziesiątego maja bądź piętnastego maja. Warzywa liściowe, te, które będziemy zbierać wiosną. O jakich warzywach myślę?
No, szpinak. Oczywiście szpinak i szpinak będę wysiewał na rozsadę. Można wysiewać wprost do gruntu, jak najbardziej. I on świetnie jeszcze w tym roku da listki, świetnie się zakorzeni i świetnie przezimuje. Ale jak mówię, jeszcze nie mam tego miejsca, jeszcze czekam na to, żeby, żeby zwolniło się miejsce, a nie chcę wysiewać w październiku, no bo wtedy będzie ten szpinak taki rachityczny, za późno będzie. To już wolę posadzić rozsadę, więc szpinak. Także trochę wysieję na rozsadę rukoli. Ona świetnie zimuje i mam sporo w gruncie, ale jestem na tyle żarłokiem, że sporo tych <laughs> listków mogę zjeść i nigdy tej rukoli nie będzie za mało, w związku z tym rukolę na rozsadę także wysieję. No i wysieję sałaty. Mam tutaj cztery odmiany sałaty, które będę chciał wysiewać, a tutaj rezerwowa piąta odmiana. Mówię o odmianach sałaty, które nie, be-, nie są przeznaczone, tak jak mówiłem, do zbioru jeszcze w tym roku. W tym roku one mają być rozsadami, one mają być sadzonkami, które trafią do gruntu na zewnątrz i do szklarni, na grządki do szklarni, ale te zbiory dopiero wiosną przyszłego roku. Oczywiście są sałaty, które są przewidziane do tego, żeby zimowały, tak zwane odmiany zimujące. I teraz warto wysa-, wysiadać te odmiany zimujące. Ja mam taką e, sałatę e, Imperial Winter, to jest z tych nasion Bawiki, ale są różnego rodzaju inne odmiany e, sałaty masłowej e, zimującej. Mam też e, drugą odmianę mm, sałaty, jak widzicie, ja lubię i zielone, i czerwone liście, lubię mieć kolorowo e, w misce z sałatkami. To jest taka sałata na cztery sezony i dwie mm, odmiany e, sałaty liściowej. To jest sałata masłowa, a tutaj jest sałata liściowa, salad bowl, bardzo znana, bardzo popularna. Wielu producentów ma nasiona tej odmiany salad bowl o zielonych liściach i red salad bowl o czerwonych liściach. One nie są przeznaczone do uprawy przez zimę, ale nawet w, na poniedziałkowym live'ie, kiedy opowiadałem o tym, o tych wysiewach, pojawiły się takie komentarze was, że wysiewaliście kiedyś ten salad bowl i red salad bowl i świetnie one dały sobie radę przez zimę. Część sadzonek wypadła, wymarzła czy wysuszyła się bardziej, masłowe podobnie, ale bardzo dużo tych sadzonek przetrwało. Okej, spróbujmy z tymi odmianami, które nie są koniecznie przeznaczone do zimowania w gruncie. Ja za sałatami masłowymi no nie przepadam. One są smaczne, ale wolę liściowe. Wolę zbierać te listki od dołu, pozwalać tej roślinie rosnąć. Do wysiewu sałat używam takich mini szklarenek, takich, które można okryć. To mogą być doniczki P dziewięć. Ja wybieram te mini szklarenki, on można tutaj regulować wentylację, dlatego że nadchodzi jesień, a ja je zostawię, te wysiane rozsady na zewnątrz. I może padać deszcz. O, i wtedy, i wtedy wybije mi te młode siewki. To nie będzie tak elegancko, jakby w domu trzymać te rozsady. W związku z tym okryję, okryję tymi przykryweczkami, chroniąc przed tym ulewnym deszczem. To tacki, takie mini szklarenki do wysiania sałat, a z kolei szpinak. Szpinak będę wysiewał do multiplatów, do osobnych doniczek, do osobnych komórek. Każde nasionko do osobnej komórki multidoniczki. Szpinak lepiej, lepiej <laughs> rośnie, lepiej będzie się korzenił, jeżeli nie będę go przepikowywał, tylko potem całą bryłę korzeniową przesadzę wprost do gruntu. I jeszcze podłoże, jakiego używam od wiosny, cały czas to samo podłoże. Podłoże beztorfowe do siewu i do pikowania, które zmieszałem z kilkoma garściami wermikompostu. Lekkie, przepuszczalne, a jednak już trochę zasobne dzięki temu dodatkowi wermikompostu. Jedna tacka to by było za dużo, bo tutaj dużo nasion się zmieści. Podłoże tylko lekko, naprawdę tylko lekko tak ugniatam, żeby zagęścić nieco, żeby stworzyć taki rancik, ale wypełniam dużo. Chodzi o to, żeby te siewki miały dużo światła. No dni coraz krótsze <laughs> będą, więc siewki też muszą mieć sporo światła. No i taką przygotowaną mogę wysiać i będę dzielił na pół. Patyczek i dzielę na pół. Po jednej stronie będę mógł wysiać jedną odmianę sałaty, po drugiej stronie drugą odmianę sałaty. <laughs> Mam wyznaczoną granicę pomiędzy nasionami. Red Salad Bowl i Salad Bowl do wysiania, a więc dwie odmiany sałaty liściowej, o których mówiłem, które bardzo, bardzo lubię. Rozrzucam tutaj równomiernie nasionka tej sałaty. One gdzieś mniej więcej za trzy tygodnie będą gotowe do przepikowania. Dzień jeszcze jest długi, jeszcze jest ciepło, więc bardzo szybko będą te siewki rosły i będą do przepikowania, tak jak powiedziałem, za te no pewnie trzy tygodnie. Przepikuję wówczas do osobnych komórek multidoniczki i jeszcze dwa trzy tygodnie dać szansę się ukorzenić i wtedy trafią do gruntu. Kiedy to będzie? Połowa października prawdopodobnie trafią do gruntu te moje siewki.
albo do końca października. No, trzeba by tak szacować między połową a końcem października, więc jeszcze cały listopad, który jest w tych ostatnich latach bardzo ciepłym miesiącem, będą mogły spokojnie się zakorzenić, będą mogły spokojnie wypuścić jeszcze dodatkowe listki i być przygotowanymi do zimowania. Opisać trzeba. Delikatne, ale naprawdę delikatne przysypanie tylko wermikulitem, który będzie zatrzymywał wilgoć w glebie. Takim będzie taką ochroną przed odparowywaniem wody z podłoża, w którym wysieliśmy te nasze sałaty. No i założenie, założenie tych daszków przezroczystych na każdą mini szklarenkę. I na zewnątrz. I zostaną na zewnątrz, tak jak mówiłem. I na początku nie trzeba podlewać ich. Nie ma takiego, takiej potrzeby. Teraz zostały dobrze podlane przed wysianiem nasion, przykryte tym wermikulitem, który zatrzyma dodatkową wilgoć. No i jeszcze te, te przykryweczki, które będą chroniły też przed odparowywaniem, ale głównie ich zadaniem będzie chronienie przed takim intensywnym deszczem. Szpinak, dwa nasionka do jednej komórki multidoniczki, potem usunę słabszą siewkę i całość będę przesadzał do gruntu. Sałaty będą pikowane do osobnych multidoniczek, zajmują teraz miejsce na stole, gdzie trzymam takie podręczne rozsady. Co znaczy podręczne? No, sałaty, które były wysiane przed miesiącem, cykoria i sałata, które są już w gruncie, już są posadzone w gruncie na zbiór jesienny. No, jest troszeczkę zapasu w razie, gdyby jakaś wypadła, jakaś nie przyjęła się sadzonka, no to będę mógł podmienić tą sadzonką. Tutaj, tutaj to już są kwiaty dwuletnie. To jest cała paletka stokrotek, bratki i niezapominajki. Niezapominajki pójdą na rabatę, ale bratki i stokrotki będą w donicach z lazaniami cebulowymi. No przecież niedługo, w październiku, w listopadzie, teraz wybieramy te cebulki, będziemy obsadzać donice tulipanami, hiacyntami, narcyzami, może szafirkami, może jakimiś puszkiniami i wtedy, i wtedy jesienią u góry posadzę te stokrotki, posadzę te bratki po to, żeby bardzo wczesną wiosną zakwitły, zanim wyjdą te tulipany, zanim pojawią się hiacynty czy narcyzy, zanim zaczną one kwitnąć, niech bratki, stokrotki zdobią te donice, które stoją w ogrodzie, na tarasie, na balkonie przed domem. Tam pokazywałem rozsadę do Do zbioru wiosennego, na zbiór wiosenny, a na grządkach, a na grządkach jeszcze dużo do tego, co będzie zbierał jesienią i to późną często jesienią. Kapusta, pak choi, sałaty, cykorie, pokazywałem te sadzonki, rukola, rukolę też wysiewałem, tutaj rośnie rukola, która będzie zbierana jesienią i zimą. Rzepa, rzodkiew na zbiór jesienny. Kolejne sałaty, no bo sałat musi być u mnie naprawdę dużo, te zielone listki, tego będziemy pragnęli. Jeszcze buraczki, jeszcze szczypiorek z dymki, jeszcze cukinie, jeszcze kukurydza, fasoli resztki to już nawet nie pokazuję sezonu. Obsadzamy nasze zagony warzywami, które będziemy zbierali wiosną. Wkrótce będę opowiadał o ściółkowaniu, o nawozach zielonych. To wszystko są prace, które przygotowują nas do kolejnego sezonu. Dziś było o warzywach liściowych, które będę chciał zbierać bardzo wczesną wiosną, w marcu, już od początku marca do połowy maja. Oczywiście będzie można też wysiać później w szklarni nasiona, żeby one wystartowały wiosną, ale to będzie drugi rzut i o tym będę opowiadał. Dużo informacji znajdziecie w książce Plan na warzywnik, jak zaplanować uprawę warzyw grządka po grządce od wiosny do jesieni. Dzięki tej książce nauczycie się, nauczycie się samodzielnie planować swoje uprawy w ogrodzie, tak żeby one cieszyły Was od bardzo wczesnej wiosny do późnej jesieni, a niekiedy także zimą. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.